Moi drodzy, udało się, udało się, wygraliśmy casting, będziemy bogaci. To znaczy, jedno z nas, jedno z nas będzie bogate na pewno, a drugie wróci do domu z niczym, ponieważ, słuchajcie, wygraliśmy casting do teleturnieju.
Jeszcze nie. <laughs>
Będziemy o z tym tutaj panem, ten pan jest prowadzącym i będziemy brać udział w jego show, Millionaire Game Show, czyli można wygrać milion dolarów.
Mhm. Mhm.
Co ty na to?
Dokładnie. Ja jestem już tutaj bardzo przygotowana, ja już chcę um, wchodzić, ponieważ wiem.
A, ale myślisz, myślisz, że jesteś przygotowana? Myślisz, że jesteś gotowa, żeby wygrać tutaj z Czokletem, który jest profesjonalistą w graniu we wszystkich teleturniejach na świecie?
A
W sensie nie grałem jeszcze w żadnym, ale, ale oglądałem dużo teleturniejów, więc...
na, naprawdę? Na, naprawdę? A wiesz co, to może ja w ogóle się tutaj nie, nie będę udzielać, ponieważ jesteś o wiele lepszy ode mnie.
E, no to... No to słuchaj, zobaczymy. Słuchajcie, na kanale Czoko i Nali jest perspektywa moja, a na kanale Więcej Czoko i Nali jest perspektywa gaenali, więc jak chcecie zobaczyć, kto jak sobie tutaj radził i kto wygra przede wszystkim, to możecie sobie po prostu odpalić jeden z dwóch filmików, a my, słuchajcie, odpalamy chyba, prawda?
Jest moja. Dzień dobry.
What?
A...
O, patrz, jest nawet prowadzący!
<gasps> Okej,
Okej, ale wiesz co, on tu nam gada po angielsku i...
wiesz co, mi nie będziemy go słuchać, ja mogę po prostu powiedzieć tyle.
Tak, tak, ja chcę startować. Proszę mnie wrzucić do gry.
Okej, my już jesteśmy, wiesz co, czy ty zauważyłeś tutaj um, tych ludzi, którzy się wszyscy na nas patrzą?
Okej.
To mnie przeraża.
Tak.
Throw pearls?
Y, czy to są konkurencje?
A!
Patrz, są konkurencje, są kamery, które na nas patrzą.
Gdzie teraz na górę?
Y, o tam?
E, o nie.
Dobra, jestem.
O, o.
Y, przez tą dziurę mam się przenieść?
Jesteś? O nie.
Okej, żyję. Y, gdzie teraz?
Jak ty wszedłeś tam na górę?
Y, po prostu rzucasz perłą.
Wiem, że rzucam perłę, ale ja tam nie mogę wejść na górę.
E, ale gdzie na górę? Tam, tam gdzie strzałki.
Tam je, czy my mamy inne w ogóle? O, o.
Tam gdzie... O nie!
A, czy też masz minus?
Czy ty też... Tak, tak, byliśmy za wolni.
O, o. O, o, nie, najgorsze te.
Chwila. Tenis? Mamy grać w tenisa z... O!
Ale jak ja mam to zrobić?
Jak to się... Aha, chyba się bije, poczekaj, uwaga.
Tak, bijesz się z nim.
No, uwaga. No, dawaj, dawaj.
Dobra?
Ho! No też mi nie udało.
Ale ja przed chwilą go dałam radę z nim.
Come on, come on.
No.
Strzelaj.
E...
O, ej, my tracimy pieniądze, jesteśmy beznadziejni w tym.
Przepraszam, czy ty, ty powiedziałeś, że ty jesteś idealnym avoidu... Okej.
Super, dobra, musimy omijać, musimy omijać złe kwiatki, proszę bardzo. Pyk, pyk, jest dobrze.
Czy ja mogę powiedzieć coś niemiłego bardzo?
Ciach, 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 co?
Kurde, prowadzący, weź się zamknij.
A co on tutaj cię obraża, czy coś?
Tak, on mówi mi brzydkie rzeczy. Dobra, jestem!
Jestem!
Jest! Udało się to zrobić to w ten sam moment.
Dobra.
Chyba?
Mamy pieniążki, mamy pieniążki. E, Wheat Farmer.
Uh, bone meal all the...
Aha, czyli musimy y, wszystkie rozsadzić rzeczy do, na maksa.
Dobra.
Ej, to jest w ogóle jak Party Games.
No, ale...
Pamiętasz, kiedy ostatni raz graliśmy w Party Games na jakimś serwerze?
Wiesz co, mnie... Przepraszam bardzo, Party Games, ty mnie tutaj nie zagaduj, ja pieniądze tutaj chcę wygrać.
Proszę bardzo. Gdzie jeszcze? Tu jest dwieście!
Dobra, jest! dwieście, ja też, ja też mam dwieście.
Ty też, też dostałeś dwieście?
Tak, coś to jest bardzo podejrzanego, powiem ci szczerze.
Okej. Okej. Lumberjack. Y, chop down the wood and remove the leaves.
E, Krzeptu...
Dobra, uwaga. Szybko, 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 szybko.
Co?
Musimy siąść drzewo.
Pyk.
O kurczę.
Pyk. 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 Szybko, szybko. O nie, spowolniłem, spowolniłem.
Przestań!
Dobra, teraz to niszczymy.
O nie! Gdzie tu jest jeszcze?
Wszystko niszczymy, wszystko niszczymy, wszystko niszczymy.
E, a, jeszcze te!
O, o, i, i, i.
O nie! Zapomniałam!
Jest!
Nie!
Plus sto.
Czoklet, nie rób tego!
Horse Whisperer. E, musimy oswoić konia.
Dobra, ja już to zrobiłam, jestem! Ale wiesz co? Czekaj, nie spoileruj, bo chyba ty jesteś wcześniej. Tame the horse and rise to the right.
Kochasz mnie? E, koń, koniku.
E, kochaj mnie!
Kochaj mnie? Kochasz mnie?
Ktokolwiek mnie będzie kochał?
Jest, kocha mnie!
Widzisz mnie?
Tak, tak, tak.
Widzisz mnie?
Saddle. E, chwila, jak to się robi? E,
On mnie nienawidzi!
o, siodło, pyk. Jesteśmy. I co teraz?
E, ale weź, jak on to robi?
Musimy chyba przejechać na drugą stronę. Halo? Halo? O, dobra.
Ej, jak można, żeby on cię kochał?
E, musisz na nim siedzieć. E, I tak nie wyszło. Musisz na nim siedzieć i on cię nie może zrzucić. Jump boost parkour.
A, ja w ogóle wszystko źle zrobiłam w takim razie. Jump boost parkour?
Czy my tu mamy jump boost? Aha, ma, ma, mamy, jump, mamy jump boosta, dobra, uwaga.
Okej.
Ho, aha, mam się od tego... Dobra, to jest najgorsze, co może być.
Slajmy!
E, slimy, tak.
O, o.
Hop. Bones, dobra. Nie!
Jak się slajmy?
Po prostu musisz na nie wbiec. Pyk.
Okej, aha, czyli nie mogę.
Pyk, dobra. A, co ja zrobiłem?
Okej, zrobiłam to! Udało mi się!
<laughs> Nie!
O nie, jeszcze mi się nie udało.
Pyk. Nie!
Nie udało mi się czas! Zabij się, okej.
Pyk, dobra. Jest? Nie, za wolno.
Nie.
Ej, my tracimy dużo pieniążków. Dużo, dużo pieniążków. Ci ludzie się wszyscy na nas patrzą. Pond fishing.
Ale ja prawie doszłam! O kurczę!
Podnieś ryby i włóż je do...
Do basenu tam z drugiej strony?
Jak się to robi? Jak się to robi? Czekaj. Rybo, rybo, rybo.
E, rybo, weź pij ze mną kompot.
Rybo, jak cię... Jak mogę podnieść rybę, która jest... Pyk, pyk.
Rybo, weź mnie kochaj.
Jak to się... Halo?
Ej, jak to się robi?
Halo? Rybo? E, ej, ja nie rozumiem.
Ej, jak to się robi?
Pyk, pyk. Może trzeba je zabić?
No nie, jak je zabijesz, to chyba nie go... Ej, ja mam chyba pewien pomysł.
E, ja nie rozumiem. Pom...
Ej, ja mam chyba pewien pomysł.
Rybo, rybo. Ryba nie, nie chciała ze mną pić kompotu. Co ja mam poradzić?
Ej, ja mam chyba pewien pomysł, tylko to jest cheatowanie.
Jaki? <gasps> Water...
O, widzowie widzieli z mojej, z mojej perspektywy.
Water... Co ty zrobiłaś?
Ja zcheatowałam trochę. Będę szczera, i tak mi się nie udało.
Dobra. E, o nie!
O kurczę.
O, <laughs> wpadłem!
Ten moment, kiedy wpadasz i to jest masakra! Czoklet, ja wpadłam znowu!
Dobra, jeszcze raz. Dam radę.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Hop. Nie, byłem na samym końcu. Hej, my jesteśmy beznadziejni w tym.
Mów za siebie, ja jestem świetna.
My tu wygramy bardzo, bardzo mało tych pieniążków.
Um, anko...
E, clear the anchors by charging...
Co? Co, co ja mam zrobić?
E, charge anchors? Co? O to?
O co z tym chodzi, czoklet? Ja pierwszy raz to widzę.
Pierwsze też. O co tu chodzi? Co to się robi? Czy ktoś... Chwila, czy tu trzeba jakiś... O, to trzeba wrzucić chyba do nich.
Co trzeba wrzucić do nich?
Aha, tak. Rozwalasz glowstone i, i wkładasz do środka.
A!
Dobra. I pyk, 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 pyk. No nie, za wolno.
Jeden.
Jak to można zrobić szybko?
To trzeba zrobić szybko, jakbyśmy wiedzieli, o co chodzi.
Dobra, floor coloring. Musimy pokolorować. Aha, musimy chodzić i pokolorować. Dobra, dam radę.
Ja też dam radę.
Dam radę, proszę bardzo.
Ja trochę cheatuję czoklet.
Jak to cheatujesz?
Widzowie z mojej perspektywy widzą.
Co?
No, trochę cheatowałam ostatnio.
Co, co ty robisz?
Nieważne. Już zrobiłam.
What?
No, trochę, ale to...
Snow fight, dobra.
A, o, musimy się tym, zbić się z tymi.
Proszę bardzo, pyk, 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 pyk. Pyk, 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 wy wszyscy, proszę bardzo, leżycie. Ciebie, ciebie.
A to można po prostu, wiesz, rzucać o tak ło.
Tak, i ciebie.
O, i elegancko dwieście milionów, proszę bardzo.
Co?
E, traptor, o nie, traptor parkour.
Jak to? Ej, czemu mi tam jeden nie chce zginąć?
Ej, ja cheatuję strasznie.
Ej, jeden nie zginął. Ja w niego rzucałem i trafiłem w niego ze trzydzieści razy.
A wiesz, że u mnie ja nie zabiłam ich wszystkich, a wszystko było w porządku?
Co ty robisz?
Widzowie, nie mówcie mu.
Co ty cheatujesz?
<laughs> Nie mówcie mu, widzowie, fuck! No i zaraz zepsułam wszystko przez ciebie.
Co ty... Co? Ej, czy ty jakoś naprawdę cheatujesz?
Serio, ja cheatuję.
W jaki sposób?
A, no nie, widzowie, którzy oglądają moją perspektywę, ci powiedzą.
Ale... E, e, co to ma być?
O.
Dobra. Nie! A, a.
Kurczę, zrobiłam drugi raz to samo!
Pyk.
<laughs> Nie, ja się poddaję, ja się poddaję.
Dobra.
Byłam tak wysoko, byłam tak dobrze.
Pyk. Do, no nie!
O, i tak mi pieniądze poszły.
<laughs>
A, bake cake? Okej. O nie!
Ej, czemu ty, ty już skończyłaś?
Um, o kurczę, ja tak cheatuję, masakra.
Eee, to było to jest masakra.
Czekajcie. E, potrzebuję... Dajcie mi milka! Dajcie mi milka!
Bake a cake. Dobra.
Dajcie mi milka, dobra, milkę mam.
Pyk, pyk.
E, potrzebuję jeszcze... O kurczę. Eee!
Sugarcane, jak się zrobi? Dobra, to i to.
Dajcie mi sugarcane'a. Sugarcane'a, czemu mi nie chce się rozwalić?
Dobra.
O Jezu, to trzeba było tym, dobra. Gdzie to jest crafting?
Cukier i teraz jeszcze potrzebuję raz i dwa.
Eee, fuck, najpierw cukier.
Dobra. Ciacho.
Dobra, jest.
Pyk. I co z nim zrobić?
Ty zrobiłeś już?
Postawić? Tak. O, o, dwieście.
Ej, jak ty tak szybko robisz?
dwieście milionów. Bo nie musisz układać tam, wystarczy, że klikniesz w książeczce, jak masz wystarczająco itemów.
Co?
Hedgemaster. Yy, dobra, trzeba zrobić...
O, dobra, teraz trzeba w takim razie... Dobra, to się da do zrobienia.
Okej, pyk.
Eee...
Pyk.
Dobra, pyk, pyk, pyk.
E, środek, pyk, pyk. Jest. E, co jest?
Czekaj, no!
O nie!
Coś żeś zrobił.
Źle zrobiłem.
dwieście milionów, baby!
Jest, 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 jest. sto.
Tame a horse.
sto milionów.
O nie, tame a horse. Znowu, ale one mnie nienawidziły wcześniej.
Ja tutaj będę kolegą, ja będę kolegą. Patrz, to jest dla ciebie, zjedz sobie i proszę, kochaj mnie.
Nie zrzuć mnie. Kochaj mnie.
Kochaj. Jest, kocha mnie. I teraz siodło.
Ej, one mnie nienawidzą.
Musisz dać, nakarmić, yy, nakarmić jabłkiem i po prostu na niego siąść i odczekać.
Wiem, ale oni mnie niena- O, kocha mnie!
E, a, jak się siodło na niego nakłada?
Uwaga, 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 uwaga. Boom! sto.
E, czemu, się, czemu nie mogę na niego nakładać siodra?
E, e, shiftem.
A, muszę wziąć tym, dobra. Wiem. O Boże!
Crop Stomper. O nie, muszę teraz podeptać wszystkie, wszystkie rzeczy.
Dobra, ja jestem super.
Pyk, pyk, pyk. Ale czuję się jak wandal. Hu, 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 hu.
Ej, mi to strasznie jakoś wolno idzie. Tobie też?
Mi też.
I don't believe it!
Pyk, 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 pyk.
Czoklet?
Co?
Kiedyś chciałeś być w jednym dziesięciu?
E, chciałem.
A ja nie, nigdy.
Bo wiesz, zawsze w jeden z dziesięciu jak się jest, to zawsze e, jest taka, jest taka chwila, gdzie się przedstawiasz i mówisz: dzień dobry, jestem Paweł. E, studiuję e, informatykę. Moje hobby to Minecraft oraz Minecraft.
To już by tam nawet nie przyjęli.
E, co ja mam tu znaleźć? Pyk. Diament!
O, bez sensu.
Why doesn't anyone in the audience move their
Find trzy,
So many...
face?
trzy diamenty.
Ja... Czekaj. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
A, jak ja miałem to zrobić? To było za trudne. Dobra. E, find a trident and launch to the top.
Ej, spoilerujesz mi, ja jeszcze nie mam. O, jeszcze jeden, jest jeden, jest jeden.
Mam trident? Nie, tu nie ma tridentu!
No.
O nie! Jak ja mam...
A, jak to się drobi normalnie? To jest cheatowany już ten.
Aha, tu się, tu się, tu trzeba przepłynąć. Fuck!
Co trzeba przypłynąć?
Trident?
Gdzie trzeba przypłynąć?
Tu nie ma tridentu.
Superb execution!
A może tu? Trident? Też nie ma, co?
Ale...
To jest straszne. Jest trident.
Trident?
Tak, tak i...
Trident?
Hu!
Trident!
Eee, za wolno. <laughs> To jest naprawdę straszne.
Jest!
Mine down. Dobra, to mogę, to mogę, to mogę. Robiłem to, robiłem to już. E, pyk.
Ej! Trident!
Muszę mieć e, trzy, e, jeden.
Trident mi nie działa! Ej, Trident mi nie działał!
E, pyk, pyk, środek, e, jeden.
Mine down, use the right tools.
Ale jestem, ale jestem wolny. Ja nie mogę. One wszystkie wyglądają tak samo, te bloki. Dlatego.
Eee, ej, bez kitu.
Tak, e, tak, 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 tak.
Eee, eee, a!
Jeden, dwa, trzy polecam. E, rękę trzymać.
Ja nie mam.
Dobra, udało się. Plus sto. Clear the water. E, co mam zrobić? Aha, rozumiem. Dobra, pyk, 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 pyk.
Hej! Mi to o wiele gorzej idzie niż tobie.
Dobra, jest. Uff.
Już prawie! Proszę nie! Proszę nie, byłam dosłownie...
Great game! I was going to do a joke about watches
E, co już? Koniec?
Tak.
and clocks, but I don't have the time.
Kto wygrał? Kto wygrał?
Czoklet, mi się wydaje, że ty.
Uwaga!
What a whirlwind! At the end of it all, the blue
Co?
Kto?
player was victorious.
Kto wygrał?
Kto wygrał?
Ja, patrz, pokazuje na mnie!
That's the end of the game.
Wygrałem!
You can pick up your spool of thread and rubber bands on the way out. If you need me, I'll be in my brand new car.
E, co mogę zrobić?
Nie wiem.
E,
What?
A, masz jakiś samochód nowy,
No, you've only got two
wygrałem samochód?
wygrałeś.
out of three prizes.
Wygrałeś samochód jakiś, dobra, ale wiesz co, powiem ci tak, że ty zasługujesz na tę wygraną.
That's how it's always worked. Don't change that channel. My husband is a coffee mug is up next.
Ja byłam akurat beznadziejna.
E, no wcale nie, hej, nie mów tak.
Nie, no, trzeba się przyznać, widzowie widzieli.
Hej, byliśmy, byliśmy beznadziejni obydwoje.
Ja, słuchaj, nie dość, że ja cheatowałam, to jeszcze zepsułam i przegrałam.
Jak cheatowałaś?
Powiedzieć ci sekret?
E,
Jak, jak się, wiesz, jak się tutaj mm, poruszasz, nie? Na początku, to się możesz trochę bardziej poruszyć.
no.
To znaczy?
No po prostu wiesz, jak cię tak, jak rzuca cię na jakąś mapkę, nie?
No.
I ty się nie możesz ruszać. To nie jest prawda, możesz się trochę ruszać.
Tak? O. I co, co dzięki temu zrobiłaś?
Nic, na przykład pokolorowałam szybciej. I to tyle.
O, okej.
No.
E, czyli i tak ci się należała dyskwalifikacja. O, mam koronę!
Patrz, taką tęczową pasuje ci do tego, do zębów.
Ej, ej, czekaj, czerwony, pomar... Ej, prawie jest ten sam kolor.
Dokładnie, ty po prostu zawsze byłeś królem.
Zawsze był. To, wiesz co, ja taką, taką koronę powinienem mieć na sobie cały czas. E, tak więc, moi drodzy, król czoklet się z wami żegna oraz królowa Ga- nie, taka paś, ga, ga, gaenali Paś też się z wami żegna.
Nie, przegrana gaenali, ale ja... Ja ten...
E, pamiętajcie, możecie zobaczyć drugą perspektywę na drugim kanale. E, no,
Jak chcecie zobaczyć okropnego cheatera, który i tak, i tak przegrał i okropne było.
dokładnie, tak czy inaczej, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym i cześć!
Cześć!